Dobry wieczór. Zwycięstwo, które cieszy, nie jesteśmy w niebo wzięci, ale na pewno jeden zero jest wartościowym wynikiem przed, przed rewanżem. Wiadomo, że stać nas i powinniśmy zagrać lepiej, natomiast wiem, że, wiem, że to jest nawzajem powiązane, spokój plus wynik. Wynik dałby nam wynik pozytywny, jeden drugi da nam ten spokój, który jest nam potrzebny, żeby, żeby grać w piłkę lepiej. Z kolei w, żeby osiągnąć wynik, już trzeba mieć tego spokoju trochę więcej. I oprócz tego początku, kiedy było to widoczne w naszym, w naszych poczynaniach, już później było też sporo, sporo takiej nerwowości, ale myślę, że wynik jest zasłużony, powinien być, powinien być większy. Powinno być na pewno przynajmniej dwoma bramkami zwycięstwo, natomiast e, cieszy, że po porażce jest, jest e, zwycięstwo.
Poprosimy o pytania. Pani.
Dzień dobry, panie trenerze, Mateusz Gęza, program Pierwszy Polskiego Radia. To czy z perspektywy tego wyniku i tego, jak prezentował się rywal, czy w ciemno przed tym spotkaniem wziąłby pan taki wynik i czy tak grającej Legii mają bać się przeciwnicy, też z perspektywy tego meczu?
Nie jesteśmy ani w Iraku, ani w Afganistanie. To myślę, ja, ja tak podchodzę, że ani nie oczekuję, że bym się, ani się nie boję nikogo, ani nie oczekuję, żeby ktokolwiek się bał drużyny, którą prowadzę. Po prostu y, jesteśmy w procesie budowania formy sportowej, chcemy grać y, lepiej. To nie jest coś, co może się stać z dnia na dzień. Ja nie będę apelował o czas, bo i tak to nikt nie zrozumie. Natomiast ja wiem, że ten czas jest potrzebny, żeby po prostu grać lepiej, bo tej drużynie jest, jest potencjał do tego i ona zacznie grać lepiej. Na pewno ten wynik jest, nie jest wynikiem wymarzonym. Ja oceniając ten mecz uważam, że bardziej zasłużony byłby i bardziej realny byłby wynik dwa zero niż, niż jeden zero, ale muszę szanować to, że wygraliśmy jeden zero i że przed rewanżem mamy lepszą sytuację na pewno niż, niż nasz rywal. Musimy dziewięćdziesiąt minut tam zapracować na to, żeby po prostu przejść dalej.
Mateusz Wieteska, Artur Jędrzejczyk na środku obrony. Zadowolony pan jest ze współpracy tych stoperów i czy to będzie pierwszy wybór, jeśli chodzi o zestawienie środka pola Legii Warszawa? Środka obrony.
Posłucha, posłuchałem pana chyba, tak? Pan wczoraj zasugerował. No, Tak, e, znaczy rywalizacja jest w zespole i, i Wietes, Jędza dzisiaj zagrali na środku obrony. Mamy kilku zawodników, którzy też mogą grać. E, jestem zadowolony z obu. Wiem, że znowu mogą oni też grać lepiej, że będą grać lepiej, ale to przyjdzie czasem. Dzisiaj nawet trochę przed czasem wystawiliśmy też Luisa Rochy na lewą obronę, bo jest to chłopak, który już trenuje z drużyną, ale nie wytrzymał cały mecz. Pomimo tego zagrał dobrych sześćdziesiąt parę minut, siedemdziesiąt, wytrzymał. Więc to są wszystko rzeczy, które, o których my wiemy i które po prostu są utrudnieniami na ten moment. Na pewno jak zlapiemy, a zlapiemy naszą formę i będą wszyscy dostępni, to będzie wyglądało dużo lepiej.
To ostatnie pytanie ode mnie. Chciałem zapytać, ilu zmian możemy się spodziewać, czy ta sama jedenastka może też wystąpić z Koroną?
Wątpię, że taka sama jedenastka, ale też nie będzie dużo zmian.
Ktoś jeszcze? Poproszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Paweł Pawłowski, Radio R M F. Mówi pan, że drużyna potrzebuje czasu, ale tak konkretnie, ile czasu potrzebuje ta drużyna, żeby zacząć dobrze grać? Tydzień, dwa, miesiąc, może więcej?
Tak. No to jest dobre pytanie i tutaj nie chcę tak jak pan trener Probierz niczego siać, natomiast trudno jest, trudno jest powiedzieć konkretną datę, kiedy, kiedy to, to się, się stanie. Ja mogę tylko z całą, z całą pewnością, widząc, widząc tą drużynę, jak ona pracuje na co dzień, widząc potencjał w tej drużyny, mogę tylko stwierdzić, że ona będzie grała dużo lepiej. Na pewno to w tym okresie czasu, kiedy jest początek sezonu, kiedy też od razu wymagamy przede wszystkim i wyników, ale też dobrej gry, jest sztuka po prostu przejść przez ten okres z jak najmniejszymi stratami. Tak? Straciliśmy dużo w pierwszym meczu, trzy punkty. Nie powinniśmy stracić, nawet mając swoje problemy w grze, my w tym meczu mogliśmy spokojnie co najmniej zremisować. Więc e, zanim nam zacznie wszystko funkcjonować, my po prostu musimy jak najwięcej punktować. A wtedy później, jak już będziemy mieli ten, ten swój moment, to wszystko, wszystko też, o wszystko będzie łatwiej, o, też o ten wynik. Tak?
Czy są jeszcze jakieś pytania? Bardzo prosimy.
Dzień dobry, panie trenerze, Hubert Pogorzelski, portal nasz football kropka com. Ja chciałem założy- zapytać się, jakie były założenia taktyczne na ten mecz i jak z perspektywy tego przebiegu tego spotkania oceni pan wykonanie tych założeń. Dziękuję.
Znaczy, widzieliśmy, że drużyna z Finlandii bardzo liczy na, na dłuższe zagrania, że będą chcieli zbierać drugą piłkę, że będą chcieli w ten sposób grać, żeby, żeby ta piłka była bardzo bezpośrednia. My chcieliśmy z kolei utrzymać tą piłkę jak najwięcej na ziemi i troszeczkę, w, jeżeli chodzi o pierwszą połowę, po, po początku straciliśmy to, tak, dobry początek, gdzie właśnie chcieliśmy, graliśmy to, co chcemy grać i potem e, przez pewien moment graliśmy na, na, na warunkach e, z, drużyny z Finlandii, więc e, z założeniami jest tak jak, jak, jak z naszą grą. Na pewno e, brakuje sporo, żeby powiedzieć, wszystko jest zrealizowane i wszystko jest super, ale też widzę chęci, żeby to, żeby to się stało i żeby za tymi założeniami iść i pracować, więc to jest dobry prognostyk dla mnie, że na pewno to, to wykonanie będzie z czasem coraz lepsze.
Jeśli to już wszystkie pytania, to dziękujemy serdecznie. Dobranoc.
Dziękuję.
Pana trenera poproszę w pierwszej kolejności o podsumowanie spotkania. So coach, first your summary about the game.
Yeah, it was a tough game in, uh, in tough conditions. Uh, I'm really happy about the about our team because we, especially in the second half, we defended really well. Uh, it was pretty much as we expected. Legia has a strong uh, structure in the game, so they force us, uh, they like sort of force us down, and basically our attacking play didn't work because of that. And our countering play was not sharp enough to create enough chances. We get basically one good chance in the whole match, and it came in the in the set play. Uh, but it was a really good chance, really good chance to score. They cleared it from the goal line. But overall, I'm quite happy with the result. We can improve the our attacking game quite much in, in Kuopio, and, uh, overall it's gonna be easier for us because we don't have to travel and we play in our home. And, uh, but, but, uh, my compliments to the home team. They were quite strong, even though we kept them like out of like re in really good, uh, chances, especially in the second half.
To był trudny mecz, stoczony w dość ciężkich warunkach. Jestem w miarę zadowolony z tego, jak wyglądała gra mojego zespołu, szczególnie w drugiej połowie, kiedy bardzo dobrze spisywaliśmy się w defensywie. Legia to pokazało, że jest bardzo dobrą drużyną, dobrze zorganizowaną, świetnie grającą W odbiorze. My stworzyliśmy sobie w zasadzie jedną sytuację ze stałego fragmentu gry, choć to była bardzo dobra sytuacja i żałujemy, że jej nie wykorzystaliśmy. Ze swojej strony w rewanżu w Kopie musimy przede wszystkim poprawić grę w ofensywie. Nasz środek pola dzisiaj nie funkcjonował najlepiej. Potrzebujemy więcej kreatywności i mam nadzieję, że zobaczymy ją za tydzień w rewanżu. Podsumowując, Legia była naprawdę silnym przeciwnikiem i z tego wyniku zero do jednego jestem raczej zadowolony. Prosimy o pytania. Proszę bardzo.
Marek Wawrzynowski, Sportowe Fakty. Pytanie do trenera, czy jakby ich celem od początku było jak najniżej przegrać, ewentualnie jak się uda właśnie generalnie jak, stracić jak najmniej bramek, żeby być przed rewanżem w lepszej sytuacji.
Uh, of course, we wanted more, uh, uh, but, uh, the ne-, basically the, uh, the game ended up that we defended quite deep, and, and, and when we get the ball, we try to be in possession as, as much as possible to get our structure a bit higher, because many times we, uh, end up attacking too fast because there was it was mainly countering. Uh, and I was quite happy with that in the second half, and, and, and overall the result of like one nil, it's not bad as a difficult place to play like in, in, in Warsaw. So, so we need to improve. That's, that's, that's clear. Um, and, uh, but with our chances, what we created today, uh, I, I'm quite happy with the result.
Oczywiście, że chcieliśmy więcej. Przez długą część meczu broniliśmy dość głęboko, a po odbiorze zależało na, na, na tym, żeby utrzymać się dłużej przy piłce i skonstruować akcję. W drugiej odsłonie spotkania byłem całkiem zadowolony z tego, jak wyglądała nasza gra. zero jeden to naprawdę nie jest zły wynik, odniesiony na trudnym terenie w Warszawie z szansami w zasadzie tymi nielicznymi, jakimi stworzyliśmy. Jestem, tak jak wspomniałem, dość zadowolony z wyniku.
To jeszcze jedno, czy po Legii spodziewał się trochę więcej i generalnie jak ocenił Legię Warszawa?
Uh, I think Legia played quite much as we expected. Uh, uh, number eight and twenty-four, they are making the game by moving into side channels, and they use quite much the, the flanks, the sides, and, and, and that's quite difficult to defend without breaking your own structure. So We basically took them out, tried to took them out, and we were successful many times uh, by bringing our number tens up. So, and we didn't want them to, we didn't want our sides to be exposed for their attacks. So it worked quite well because they have strong wingers, Naci and this uh, Novikovas, they are quite good uh, in one against one situations, but we kept them out and uh, we many times let them cross because it was more safe than basically uh, let them play in front of our sixteen. But, uh, but um, difficult to say what to expect. Uh, of course, uh, Legia is a strong team, and uh, in that way, what I'm quite happy about is that they like getting get into the middle, really close to our goal, into really good positions. They mainly came from the sides, but we can still improve that in quality also.
Legia w dużej mierze grała tak, jak tego oczekiwaliśmy. Numer osiem dwadzieścia cztery, czyli Valerian Gwilia i André Martins prowadzili, prowadzili grę, uruchamiali skrzydła. Przy takiej, przy takim sposobie grze rywala trudno zachować równowagę zespołu, ale nam to się w miarę udawało. Z sukcesami zatrzymywaliśmy ataki gospodarzy. Na skrzydle udało nam się zatrzymać Arvydasa Novikovasa, który jest bardzo dobry, że jeden na jeden, a pozostały mu dośrodkowania. Cieszę się, że gra toczyła się przed, przed szesnastką i że zepchnęliśmy przeciwnika do gry na skrzydłach, a środek pola został w miarę bezpieczny. Mam nadzieję, że w meczu rewanżowym zaprezentujemy się jeszcze lepiej. Czy są jeszcze pytania? Dziękujemy bardzo.